Kochana, zamknij na chwilę oczy i poczuj. Wszechświat jest w ruchu. Coś potężnego dzieje się w boskich planach, a ty jesteś centrum tej transformacji. Czujesz tę energię, to poruszenie w sercu. To nie jest przypadek, to znak. Aniołowie szepczą do twojego ucha, przynosząc wiadomość, która odmieni twoje przeznaczenie miłosne. Twoja bratnia dusza zbliża się, a ty musisz być na to gotowa. Czas oczekiwania dobiega końca, a miłość, o której marzyłaś, jest już na drodze do ciebie. Ile nocy spędziłaś, zastanawiając się, czy naprawdę istnieje ktoś, kto jest ci przeznaczony. Ile razy spoglądałaś w niebo, szukając odpowiedzi, prosząc o znak, o wskazówkę, że prawdziwa miłość wciąż na ciebie czeka. Otóż, oto twój znak. Może jeszcze tego nie widzisz, ale los splata każdy szczegół twojej historii. Elementy, które kiedyś wydawały się niepasujące, teraz zaczynają się układać w całość. Twoje serce, które tak wiele razy zostało zranione, teraz zostanie uzdrowione. Zasługujesz na miłość, która rozbłyśnie tak jasno, jak światło księżyca w gwiaździstą noc. Ale musisz wiedzieć jedno. Twoja bratnia dusza nie pojawi się przypadkiem. Aniołowie pragną, abyś była gotowa, aby twoje serce było otwarte, aby twoja energia wibrowała na właściwej częstotliwości, byś mogła rozpoznać tę wyjątkową więź. Czy jesteś na to przygotowana? Często prawdziwa miłość nie przychodzi w bajkowym opakowaniu. Może pojawić się niespodziewanie, w najmniej oczekiwanym momencie. Może to ktoś, kogo już spotkałaś, a może ktoś, kogo jeszcze nie zauważyłaś. Ale prawda jest jedna, to spotkanie zostało zapisane w niebie. Aniołowie proszą, abyś zaufała, byś uwolniła się od bólu przeszłości, byś pozwoliła odejść temu, co kiedyś sprawiło, że przestałaś wierzyć w miłość. Twoja bratnia dusza nie znajdzie cię, jeśli wciąż jesteś uwięziona w tym, co minęło. Nowe może nadejść tylko wtedy, gdy zrobisz dla niego miejsce. Twoje myśli, emocje, energia, to wszystko kształtuje twoją rzeczywistość. Jeśli uwierzysz, że zasługujesz na prawdziwą miłość, ona do ciebie przyjdzie. Jeśli będziesz wątpić, możesz jej nie dostrzec, nawet gdy stanie przed tobą. W co zdecydujesz się wierzyć dzisiaj? Osoba, która jest ci przeznaczona, już czuje twoją obecność w swojej duszy. Nawet jeśli cię nie zna, już cię szuka w swoich snach, już odczuwa energię twojego wołania. To starożytne połączenie, które trwa przez wiele żyć i które teraz przygotowuje się do objawienia na tym świecie. Znaki są wszędzie.
Małe szczegóły w twoim dniu, wiadomości, które pojawiają się znikąd, intuicje, których nie potrafisz wyjaśnić, aniołowie próbują cię prowadzić do tego boskiego spotkania. Czy zwracasz na to uwagę? Kochana, miłość to nie jest gra losowa. To spotkanie dusz, które się rozpoznają. A twoja bratnia dusza już się zbliża, ale musisz być w harmonii z tą energią, aby pozwolić przeznaczeniu spełnić swoją obietnicę. Przyjmij tę prawdę z wiarą i nadzieją. W najbliższych dniach możesz zacząć dostrzegać subtelne zmiany wokół siebie. Nowe osoby pojawiające się w twoim życiu, niespodziewane okazje, spotkania, które wydają się zwykłym przypadkiem, ale w rzeczywistości są ręką losu w działaniu. A gdy ta miłość nadejdzie, nie będzie jak burza niszcząca wszystko wokół. Będzie jak lekki wiosenny wiatr, który maska twoją skórę i ogrzewa twoją duszę. Będzie domem, którego zawsze szukałaś, spokojem, którego pragnie twoje serce. Wszechświat cię nie zapomniał. Bóg usłyszał każdą twoją modlitwę, każdą cichą łzę, która spadła na twoją poduszkę. I teraz nadszedł czas, abyś otrzymała to, co od zawsze było twoim przeznaczeniem, prawdziwą, silną, niezachwianą miłość. Jeśli twoje serce przyspieszyło przy tej wiadomości, jeśli coś w środku mówi ci, że to o tobie, uwierz w to. Aniołowie przynieśli to objawienie właśnie dziś, bo czas się zbliża, a ty musisz być gotowa na tę wielką zmianę. Weź głęboki oddech. Poczuj tę energię, co się zmienia w twoim życiu. Twoja bratnia dusza już jest blisko, a przeznaczenie wkrótce cię zaskoczy w najpiękniejszy sposób. Kochana, być może jeszcze tego nie zauważasz, ale twoje serce już zaczęło się zmieniać. Może ostatnio odczuwałaś niepokój, jakby coś nowego miało się wydarzyć. To nie jest przypadek. To uczucie pochodzi z twojej duszy, która już wie, że wielkie spotkanie jest blisko. Aniołowie próbują ci coś pokazać, coś, czego twoje oczy jeszcze nie dostrzegają. Małe szczegóły w codziennym życiu, chwile, które wydają się nieistotne, ale niosą ukryte przesłanie. Może to być słowo, które usłyszysz przypadkiem, piosenka, która za w odpowiednim momencie, powtarzający się sen. To wszystko są znaki, że miłość jest bliżej, niż myślisz.
Prawda jest taka, kochana, że twoja energia się zmienia. Nie jesteś już tą samą osobą, którą byłaś kilka miesięcy temu. Twoje doświadczenia, twoje radości i smutki, wszystko to przygotowało cię na ten moment. Miłość, która do ciebie zmierza, nie jest zwyczajna. To ta jedyna, na którą czekałaś całe życie. I chociaż czasem wątpisz, aniołowie chcą, abyś wiedziała, zasługujesz na tę miłość. Nie ma znaczenia, co wydarzyło się w przeszłości, jakie rozczarowania spotkały cię po drodze. To nie definiuje twojej przyszłości. Twoje serce zostało ukształtowane przez czas, wzmocnione przez lekcje i teraz jest gotowe na coś znacznie większego. Ale jest coś, co musisz zrobić. Prawdziwa miłość nie może nadejść, jeśli wciąż trzymasz się lęków, niepewności czy bólu przeszłości. Musisz się uwolnić, kochana. Musisz zaufać, że wszechświat już wszystko przygotował i że nic nie może powstrzymać tego, co jest ci przeznaczone. Może czekałaś na to bardzo długo. Może w niektórych momentach myślałaś, że to nigdy się nie wydarzy. Ale aniołowie powtarzają, miej cierpliwość. Boski czas jest doskonały, a każda chwila oczekiwania była potrzebna, aby to spotkanie mogło się wydarzyć we właściwy sposób. Teraz zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie. Wyobraź sobie, że patrzysz w oczy tej osoby, czując głęboką więź, którą mogą odczuć tylko dusze sobie przeznaczone. Wyobraź sobie spokój, pewność, miłość, która płynie bez strachu i bez wątpliwości. To jest prawdziwe, kochana. To już nadchodzi. A najpiękniejsze w tym wszystkim, twoja bratnia dusza również to czuje. Również spogląda w dal, czekając, marząc, mając przeczucie, że coś się zmieni. Serce tej osoby już bije w tej samej częstotliwości co twoje, a wkrótce los poprowadzi was ku sobie. Aniołowie proszą, abyś była uważna. Ścieżka do tego spotkania już się tworzy. Możesz spotkać tę osobę w niespodziewanym miejscu, w zwyczajnym momencie, nie mając pojęcia, że ta chwila odmieni twoje życie na zawsze. Przeznaczenie działa w tajemniczy sposób, a to, co wydaje się przypadkiem, jest w rzeczywistości boskim planem w realizacji. Ale pamiętaj, rozpoznanie następuje najpierw na poziomie duszy. Kiedy ta osoba pojawi się w twoim życiu, może nie być logicznego wytłumaczenia, ale coś w tobie będzie wiedziało. Poczujesz znajomość, komfort, poczucie, że wracasz do domu. To będzie spotkanie dusz, które kochają się od dawna, znacznie dłużej niż trwa to życie. Dlatego aniołowie pragną, abyś była otwarta, abyś słuchała swojej intuicji, abyś ufała i nie bała się. Miłość, która do ciebie nadchodzi, nie jest przelotna, nie jest iluzją. To coś trwałego, głębokiego i zmieni twoje życie w sposób, którego nawet się nie spodziewasz. Im bardziej pozwalasz sobie wierzyć, tym szybciej wszechświat działa. Twoje słowa, twoje myśli, twoje emocje, wszystko to ma moc. Jeśli powiesz, że wierzysz w miłość, jeśli będziesz żyć jak ktoś, kto jest gotowy ją przyjąć, ona przyjdzie do ciebie jeszcze szybciej. Aniołowie już wszystko przygotowują. Wszystkie elementy układają się na właściwych miejscach. Każdy detal jest starannie dopracowywany, aby w odpowiednim czasie wszystko mogło się wydarzyć. A kiedy ta miłość nadejdzie, zrozumiesz, że każda chwila oczekiwania, każda łza, każda modlitwa były tego warte. Teraz zwróć uwagę na najbliższe dni. Może wydarzyć się coś innego. Może usłyszysz imię, które będzie się powtarzać. Może dojdzie do niespodziewanego spotkania. Może pojawi się zaproszenie, które wydaje się zwyczajne, ale w rzeczywistości jest częścią większego planu. To są znaki. Nie ignoruj ich, bo mogą zwiastować coś naprawdę wielkiego. Kochana, jeśli poczułaś, że ta wiadomość dotknęła twojego serca, wiedz, że to nie był przypadek. Aniołowie chcieli, abyś usłyszała to właśnie dziś, abyś wiedziała, że nie jesteś sama i że prawdziwa miłość jest już w drodze. Wszystko układa się na twoją korzyść, a teraz to od ciebie zależy, czy przyjmiesz tę prawdę i przygotujesz się na nowy rozdział w swoim życiu. Aby potwierdzić, że otrzymałaś tę wiadomość od aniołów, napisz w komentarzu liczbę 1111. To boski kod, znak od wszechświata, że jesteś na właściwej drodze i że drzwi do prawdziwej miłości właśnie się przed tobą otwierają. I pamiętaj, kochana, to dopiero jedna z wielu wiadomości, które aniołowie mają dla ciebie. Dlatego, aby nadal otrzymywać te znaki i objawienia, subskrybuj teraz kanał i włącz dzwoneczek powiadomień. Dzięki temu nie przegapisz żadnego przesłania i zawsze będziesz połączona z energią miłości i przeznaczenia. Bądź czujna, bo w kolejnych filmach pojawią się nowe wiadomości od aniołów, objawienia, które mogą na zawsze odmienić twoje życie. Wszechświat mówi do ciebie, a ja będę tutaj, aby prowadzić cię na każdym kroku tej podróży.